Siemanko, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku z Resident Evil 3. Dokładnie tak, zostawcie łapeczkę w górę, jeśli lubicie tę seryjkę. Już teraz, bo zapomnicie, słuchajcie, taka akcja, taka akcja. Idziemy robić tego, no, szczepionkę przeciw wirusowi, czy tam lekarstwo na wirusa. To jest ten czas, to jest ten czas, także podbijamy tutaj, wkładamy potrzebne rzeczy, proszę bardzo, jedno.
Unauthorized materials detected.
Either I've got this wrong or I'm missing step.
Co? Może to najpierw. Halo.
Unauthorized materials detected.
Co? Da się to połączyć ze sobą? Tak, dobra. Myślałem, że to trzeba po kolei. Dobra, używamy. Już, już git, już git. Bez kitu, już się bałem, że tak kurde, gdzie ja muszę jeszcze pójść? To dostosować to muszę? Nie, to bez sensu. Dajmy to na mida. To na haja. Coś mnie tutaj nie pasuje. Kurde, gdzie tutaj? Gdzie tutaj jest bezpośrednie dojście do tego? High, mid, high, nie. Mid, mid, high. Nie, mid. High, to też nie. God damn it! Weź to rozkmij teraz. <laughs> O, mam to. Mid, high, low trzeba ustawić. Nice. Sobie poklikałem, poklikałem i wyszło.
Synthesizing vaccine.
<laughs> Gitarson, gitarson.
Synthesis complete. Please remove the vaccine canister.
Aha, mamy to, słuchajcie, mamy to. Dawaj szczepionkę. Git. Tak się to robi. Tak się załatwia temat. No i cutsceneczka oczywiście. Aha, aha. No pięknie. No pięknie, wziął nas, znalazł w tym momencie. Ej, mam szczepionkę, weź mnie zostaw. Już tylko chwila, moment i sobie idę stąd. Co za ziomek przerąbany, nie? <laughs> Masakra. Kurde, mackami bierze, atakuje. W takich momentach. Grunt, że mamy dalej szczepionkę, słuchajcie. Chyba że nam zabrał, ale to niemożliwe. Ucieknie ze środka. O, super. O, tutaj mogę wejść. Kurde, trochę nas uszkodził, że tak powiem.
No ale trudno. Mam dużo lekarstw, także sobie damy radę. Dawaj, let's go stąd. Lecimy, lecimy, lecimy. Mhm, to sobie polecieliśmy. No nie, weź. O, to dobry pomysł. Strzelaj. Dobry pomysł, dawaj, dawaj, dawaj. Palimy gnoja. Ile można żyć, halo. Tyle co on oberwał i dalej chodzi. To faktycznie, jakby Nemesisa komuś sprzedali w pełni kontrolowanego, to ktoś ma przypał. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Idziemy, idziemy, idziemy. Nie złapiesz nas, nie poddamy się tak łatwo. Halo, Jill, dajesz. Pan niby taki silny, ale kurde. Tutaj sobie rady z nami nie da, a? I wybuchło. Elo, gościu. Dobra, czyżby chwila spokoju? Jest taka opcja. <laughs> Jaka masakra, o. Dobra. O, to mnie pasuje, to mnie pasuje. Materiały wybuchowe. Spray leczniczy. Muszę go użyć teraz? Nie muszę nawet. Wydajny proch. Materiał wybuchowy A, świetnie. Dobra, mamy zapis. O, aha, dużo. Dużo broni, dużo wszystkiego. Okejos, okejos, okejos. W takim razie, słuchajcie, zabawa leci. Dobra. Dajmy do przechowania po prostu wszystko z tych rzeczy. Dobra, proch strzelniczy, pistolet, a tutaj mag. Da radę to połączyć? Wyjmij, wyjmij. Połącz. Aha, do strzelby nam wtedy wychodzi. Dobra, połącz z tym. Przechowaj, okej. To sobie weźmiemy, to sobie weźmiemy. Chwila, muszę to fajnie poukładać. Przechowaj, przechowaj na razie. Przechowajmy. Okej, powiem tyle. To jest ten moment, kiedy prawdopodobnie będziemy już mieli ostatnią walkę. Wnikam po tym, że dostałem naprawdę wciul zapasów amunicji. Dobra, tego nie mogę przechować. Okej, rozumiem. Nóż ja wywalam. W takim razie będę potrzebował dużo rzeczy. Dwa razy lekarstwo. Może mi wystarczy. Zostawmy tyle, żebym miał jakąś amunicję tutaj pod ręką. I bym bardzo chciał już karabin, słuchajcie. Bardzo bym już chciał karabin, jeśli chodzi do takich dymów. 200 sztuk amunicji. O, ale najsowo. Chwilę, momencik.
Tego nie mogę przeładować. Dobra, no to 4, słuchajcie, ładujemy. Proszę bardzo, mamy to. Wiecie co, ja zapauzuję sobie tutaj ułożę. <laughs> Okej, lecimy troszeczkę na hardcora, muszę powiedzieć, bo <laughs> zrezygnowałem z pistoletów, bo mam karabin, to tak naprawdę podobnie, a mam o wiele więcej amunicji, a do pistoletów amunicji nie mam. Wait, ja to jeszcze zostawiłem. <gasps> Uuu, nie zauważyłem, że mam jeszcze amunicję do tego. Dzięki czemu mi się jeszcze jeden slot zwalnia. Tutaj i będę mógł sobie wziąć tutaj sobie jakieś leczenie. Dobra, mamy dwa leczenia, shotgun z zapasem amunicji, granatnik z dobrym zapasem amunicji, karabin z amunicją. Także myślę, że to będzie naprawdę spoko ułożenie tego. Zapiszmy się tutaj raz jeszcze. Lecimy, słuchajcie, z tematem. Dobra. To będzie hardcore.
What in God's name is this place?
To będzie hardcore. Dokładnie to pomieszczenie, którego się obawiałem najbardziej. <laughs> Ale jestem przygotowany. Zobaczymy jak bardzo. Mam tylko nadzieję, że dam radę tutaj. Aha, już tu idzie. Już tu wielki skurczybyk. Swędzi pięta pan tutaj nam wychodzi, no. Tak go swędzi, że musi na nas tutaj zjeść. Nikogo innego, tylko nas. Spadaj na dół. Aha. Dobra, mam nadzieję, że nie spowoduje to tego, że będę musiał... Aha, szczepionka. No ładnie.
Oh, what do we have?
No jeszcze lepiej.
Nikolai, don't! The city needs that vaccine!
More than I do. I don't think the wisdom I've been trying to impart on you is getting through. Now, I know you can't put a price on life, but I'm in this business to get paid. So let's make a deal. You go down there, battle the Nemesis, and I'll record it all and sell the combat data. Put on a good show, and maybe I don't need the vaccine. Agreed? Good.
No to ładne deale tutaj idą, słuchajcie. Wcale mi się to nie podoba. No ale no co poradzimy? Co poradzimy? W końcu dostaliśmy cutscenkę, ten ziomuś już na nas czeka! Żryj gruz! Dawaj! Pal się! Jeszcze ci mało? Pal się bardziej! Ogień to nasz przyjaciel! Woo! O shit, jak ty mnie walnąłeś? Ty, gościu! Zapomniałeś, że masz się palić! Tak ci tylko chcę przypomnieć.
Jill, is that you?
Leżeć. O!
Carlos?
Siemaneczko.
You're okay.
Let me spot for you.
Po co mi obserwator? Pomógłbyś. <laughs> Co nie? O, żeś ty w mordę. Ej, to może się przydać. Pal się! <laughs> Jak tam palonko? Miło? O, okej. Uuu, wait, ja w to mogę strzelić?
Watch it, you've got company!
O, nie trafiłem. Widzę, że mam company, no.
Come out and play, shitbird!
O!
Now, rip that fucker apart!
Rozpierdziel go! Fuck. Aj, schował to coś. God damn it. Wow! Fuck! No wziomuś! Nie widzisz, że zajęty jestem? Pal łychę, dziadu. O, o. Pal się! Pal się bardziej! Okej? No, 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 no. Dobra, okej, on będzie biegał teraz.
Here comes some more!
Panie, dopadliśmy go. O.
Number 6!
Six! Tu jesteś za mną, na plecach! Pal się!
I got this.
<laughs> Przypieprzył mu tam z góry.
Not what I intended to hit, but I'll take it.
Nice. Zapomniałeś się palić! Goddammit! Myślałem, że tylko jeden biega tutaj. Halo. Dobrze. Dobrze, leżeć, kurde. Gdzie ten zombiak? Nie wiem. O. Unik! O. Dobra, po prostu mnie nie dosięgnął. No zapomniałeś się palić! God damn it. Czemu nie strzelałaś? Tak długo przeładowujesz? Dobra. Nice. Ale pal się, co? Pal się bardziej. Dobra, on biega. Powiedz mi, który numer, bo już go zgubiłem.
Got some more incoming! Look out!
Fuck! Czy tak na mnie skoczyłeś? Kurde, myślałem, że tam dłużej posiedzisz. Dobra, nice'owo. Muszę przeładować. A! Dupkę! <laughs> O, cutscenka.
Jill! Here comes a crane. Use it to climb up.
Oh no. Come on. Come on!
Jill, stay back!
No i leżeć tam, kurde. <laughs>
I'm gonna melt this fucker into mush. Okay, I'll meet you up ahead.
Nikolai? Where did you go?
No i słuchajcie, dostał tutaj Nemesis kolejną kąpiel.
I have to get that vaccine back.
Trochę tak przypominając ostatnio jego kąpiel, no to mam nadzieję, że on tam padł, bo może być bardzo już nieciekawie. <laughs> Bo po ostatniej kąpieli on się stał strasznym kozakiem, że tak powiem. Dobra, idealnie wyliczyłem sobie tutaj wszystko. <laughs> Zarąbiście, zarąbiście, dobra. Wywaliłem się z całej amunicji do granatnika. Idealnie, perfekcyjnie wyliczone. Także super, superancko. W razie czego sobie wezmę, bo trochę slotów tutaj jeszcze mam. Szczepionki nie mam, bo nam ziomuś tutaj zabrał. Dobra, do karabinu sobie amunicję weźmiemy. W takiej ilości niech będzie, czemu by nie. 4 sloty mamy, spray leczniczy razy 2 możemy sobie wziąć. 2 sloty. W razie czego na coś mogą tutaj być. Good! <laughs> Nie, no nowy save. Jakby co, to będę mógł się pobić jeszcze raz z nim. <laughs> Dobrze, proch strzelniczy. Dalej mnie tutaj amunicją dozbrajacie, nieładnie. Railgun. Uuu. Czy to taki railgun jak w Quake'u? Jeśli tak, to fajnie. <laughs> Błędna zabawka. Problem z tyranem? Finger sobie z nim poradzi. O, dajcie to. Siła rażenia jest nadzwyczajna. Brakuje tylko jej precyzyjnej regulacji. O, no to takie mniej fajne. W terenie może być za ciężki, może da się coś zrobić z platformą. O kurde, czyli to nie będzie taki przenośny railgun. Dobra, różne źródła zasilania. W praktyce może być trudne w obsłudze, to mi się nie podoba. Dobra, ale... Okej. To można powiedzieć, że to był po części taki spoiler, jeśli chodzi o Nemesisa, bądź jakiegoś innego kozaka zaraz dostaniemy do bicia. Skoro nam Railguna tutaj zaprezentowali. No fajnie, no fajnie. Dobra, dalej potrzebuję, że nie potrzebuję pistoletu. Bo nie potrzebuję. Dobra, okej. Jestem gotowy pójść dalej. Nadpisuję poprzedniego save'ika. Minęło parę sekund, ale to nieważne. To są ważne sekundy. Dobra. Okej, fajne pomieszczonko. Chodźmy, chodźmy, chodźmy. Ten, Nikolaj, oddawaj szczepione. Cię zaraz skopię. To będzie po tobie, ziomuś. <laughs>
It's done. Give me the vaccine, you greedy son of a bitch.
No, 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 no. You print money. I like money. We shall make ours an ongoing arrangement. Now drop the gun!
No proszę, no to jednak chyba widzimy, na kim przetestujemy naszą broń.
Have you ever seen anything so incredible? The data on this would be worth millions. But
<laughs> I oczywiście jest to Nemesis.
you know how it is. City's about to explode, and you can't put a price on life. <laughs> Good luck!
Nikolai!
<laughs> Dzięki, chamie.
Go after Nikolai! He's got the vaccine!
What about you?
We're running out of time. I've got this.
I know you do.
Look, just so you know, this is the last fucking time.
Ja pierdzielę. Co to jest? O, okej.
Opening compartment.
Otwieraj. Tu ten railgun.
Now we're talking.
Daj go. Uhuhu, jaki bydlak. No przyjacielu. Dawaj go. Jak przerąbało. Dobra, że się oberwał, ale nic mi to nie dało.
Please reactivate power sources.
Aktywnuj ponowne źródło zasilania. O nie. O.
Damn, it needs power.
O. To jednak nie będzie takie proste. Okej.
Felt that, did you?
Słabe punkty.
How about some more?
Dobra, masz słabe punkty. Tak, przodujmy. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Szybko, Jill. Fajnie, że ma słabe punkty. Doceniam. Bo wcześniej nie miał słabych punktów.
Power sources remaining.
Go, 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 go! Schneller! <laughs> Dajesz! O, shit, on wstaje. Dobra, tam jeszcze jeden został. Okej. Dawaj kolejne słabe punkty!
Go ahead! I'm gonna put you right back on your ass.
Ziomuś! O shit, nie pal się. Nie, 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 nie! Masz słabe punkty!
Ładuj to! Kurde, Magnum by to na hita chyba zabił, wiecie? Takie rzeczy. Dobra, ładujmy. Leży. Nie, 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 nie bij mnie macką, świetnie. Chodź, szybko, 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 to jest ostatnie! Dawaj! Dawaj, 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 dawaj. Jeszcze trochę czasu mam. Szybko, szybko, szybko. A cię jadę.
All power sources activated.
Ojej, on już wstał, on już wstał.
Powering up.
You think I don't know how to fuck you up?
On już wstał, szybko! Szybko! <laughs> Dobra. Pies cię srał, dawaj, w słaby punkt. Tam widziałem jakiś. Dawaj go. Elo, typie. To już nie wierzę. Nie wierzę, daj jeszcze mu w ryja zaraz. Tak, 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 to jest to, to jest to, dawaj. Dawaj, Jill. Wszyscy na to czekają, mamy power.
Come on!
Dawaj!
Next time, take the fucking hint!
Po Nemezisie. <laughs> Porobiony. No, jak się ładnie rozleciał. No, bo w tej formie jakby nas gonił przez miasto, to tak trochę nieciekawie.
Good riddance.
Krzyż na drogę, właśnie tak. Joko dziura tam na wylot przeszło. Nice, osiągnięcie, Nemesis leży i kwiczy. Czyli to już! Czyli to już, już nie masz opcji, żebyś wstał. Proszę bardzo. Proszę bardzo, super! Mamy cię. Pa, nawet nie potrzebowałem lekarstw. Amunicja w razie W. <laughs> Granat ręczny. No, tutaj widzę, że fajne te dali. Zabawki, ja sobie użyję. A nie mogę, no to wyrzuć. Mam tego za dużo. Halo, jeden mi wystarczy w zupełności. Sobie pozbieram jakieś rzeczy. Typu granat, nie wiem, Nikolaj może będzie chciał zobaczyć, jak wygląda granat z bliska. Superancko, ale dopieszczają tutaj, ale nie potrzebowałem nawet. Dobrze. Co mam? Mam przez niego przejść tutaj? <laughs> Chwila, co mówi mapa? Tu lekarstwo, tu lekarstwo i jak pójdziemy, to po prawej będzie drabinka. Pytanie, czy to tędy? <laughs> Ach, jaka dziura. <laughs> Porobiony ziomuś. Porobiony. <laughs> Hello, Benz. <laughs> No. Jak nic nie działa, to trzeba użyć większego kalibru. To pomieszczenie wygląda, jakby mi coś jeszcze mogło tutaj wylecieć. To wiecie, Nemesis leży, nie? Ale jeszcze mnóstwo jest innych zombiaków.
Let Nikolai get away with that vaccine.
Także trzeba uważać na wszystko.
I hope Carlos managed to stop.
Dobra, otwarte, superancko, dawaj do windy, dawaj, lecimy, lecimy z Nikolajem. Nie ma lekko, nie ma lekko. Lecimy z hamem.
I can still catch him.
No złapiemy, czemu by nie? Sam gościu przyznał, że jesteśmy maszynką do robienia pieniędzy, także pewnie tam czeka z kamerą i tak, a witajcie w kolejnym vlogasku, słuchajcie. No, dlatego lecimy do niego. <laughs>
Oh no.
You're not going to stop. Promised you this, didn't I?
No! Do you have any idea what you've just done?
No, no, don't care. My client ordered me to reduce Umbrella to rubble.
10 minutes until missile impact.
Ah, the missile has launched. And that is my cue. Goodbye, Miss Valentine. Shame you didn't listen to me when you had the chance.
Jill!
O, będziemy strzelali. Dawaj, dawaj. No ham nam szczepionkę rozwalił.
Shoot him!
I can't! I'll hit you!
Do it!
Dobra, try hard, robimy to.
You have to! There's no other way.
Dawaj, póki go trzyma. Już tu łatwo się uwolnić.
Carlos!
Trochę mi zeszło, ale dobra, nieważne. <laughs>
Hey, I told you I couldn't leave you in a Carlos's world. That would just be too cruel. What about him?
Why'd you do it?
There's a price tag for everything. Even letting the world burn.
Who are you working for?
I'll tell you, if you get me out of here. I'll pay you whatever you want. You're a fool. You're a fool! If I die, you'll never find out the truth.
I don't mind a little detective work.
No i ma ziomek za swoje, słuchaj. Zostajesz. Gdyby nie ty, słuchaj, to ta rakieta by nie walnęła. Sam sobie to kupiłeś. <laughs>
Jill, you all right?
There it is.
To was nie zdmuchnie, tak przypadkiem? Blisko byliście. No właśnie. Te no full profeska, zobaczcie. Opanował. To nieźle.
It's finally over.
So long, RC.
I felt empty and cold as the heat from the blast washed over us. All this death wasn't caused by a monster-making virus. It was greed. Human greed. I decided then and there, the ashes of Raccoon City would be Umbrella's ashes too. I would end them, once and for all.
No i będzie, słuchajcie, polowanko. Dokładnie tak, słuchajcie, napisy końcowe teraz mamy. Możliwe, że będzie jakaś scenka, to spróbuję to pominąć. A? <laughs> No to długa scenka, słuchajcie. Tak, to sobie zapisaliśmy grę 51 razy, 3 razy była śmierć. A, wiecie, taki jeden głupi potworek. Mogłem shotguna użyć, to by było 0. <laughs> Ranga C, tak, wiem, nie najlepiej, nie najlepiej, ja rozumiem. Ale spokojnie, jak będę w to kiedyś jeszcze raz grał, to już wiem, czego się spodziewać. Jakie tutaj taktyki ogarniać i sobie mogę na lepszym poziomie trudności ciskać. Aje. Jakiś sklep dostaliśmy, halo. Wyniki. Okej, 2 godziny 30 minut na najlepszy wynik można zrobić, a u mnie 7 godzin. A takie tam, co nie? Jakbym nie strzelał do zombiaków, tylko tak się przeciskał, to myślę, że dalibyśmy radę na spokojnie, jakbym też wiedział oczywiście, gdzie biegać. Także coś takiego jest do zrobienia. Dobra, słuchajcie, koniec serii. Ukończyłem Resident Evil trójki. W pierwszych odcinkach większość nie wierzyła, że znowu pewnie po kilku odcinkach będzie stop i koniec, także haha, udało mi się, <laughs> dobra.
<laughs> Zrobione, zrobione, także dzięki wielkie za obejrzenie serii. Jeśli wam się seryjka podobała, to wiecie, łapeczka w górę. No i jak wyjdzie kolejna jakaś taka ciekawa gra, to oczywiście będę nagrywał na kanale niestety, ale The Last of Us 2 tam przesunęli premierę znowu, a myślałem, że za niedługo właśnie sobie zaczniemy, także wiecie, jak coś będzie nowego, to się pojawi, a póki co my na kanale dalej ciskamy ze standardowymi materiałami. Także dzięki za oglądanie, do następnego, na razie, cześć, hej hej!